Lubię być przygotowany. Dlatego czasem noszę ze sobą duży plecak, w którym mam wodę, kompas, apteczkę, telefon, oczywiście wodoodporny, latarkę, pióro wieczne i w komplecie z piórem notes. Ważny jest laptop, oczywiście również opancerzony. Noszę laptop, ponieważ jestem pisarzem. Autorem książek z serii Felix Net i Nika. W ostatniej części, czyli Felix Net i Nika oraz Koniec świata, jaki znamy, możecie się przekonać, do czego takie gadżety, które pokazałem, mogą się przydać w przetrwaniu. Ta część jest lekko katastroficzna, ale i tak pełna humoru i sensacyjna. Polecam.